Gdyby ktoś chciał dzisiaj głęboszować, to jak wielkim błędem byłoby to na takich glebach o, o dużej wilgotności.
No broń Panie Boże. To, że ja powiedziałem, że to nie będzie uprawa pasowa, to nie znaczy, że to nie będzie działać. To będzie po prostu inna technologia z wykorzystaniem agregatu do uprawy pasowej. Bo jak pójdzie po ferment w dużej dawce, to być może nawet ten nawóz będzie tylko w takich szczątkowych ilościach potrzebny. Jak usłyszałem monokultura, to już się zacząłem nieco niepokoić.
Uda się pokazać ten niepomalowany agregat do strip-tilla w przyszłości? Cześć, witajcie w kolejnym odcinku E-pole do popisu. Tematem dzisiejszego filmu jest uprawa kukurydzy w systemie uprawy pasowej i przejścia z orki na pasową czy na bez, bezorkową. Bardzo częste pytanie, które zadawaliście w komentarzach. Postanowiłem zaprosić po raz kolejny pana profesora Tomasza Piechotę i porozmawiać z nim na ten temat, ale na również inne pokrewne dotyczące w ogóle systemów uprawy. Piszcie proszę w komentarzach swoje pytania. Jeżeli ktoś z Was jest u nas na kanale po raz pierwszy, zachęcam do subskrypcji i do oglądania naszych filmów. Miłego oglądania. Panie profesorze, pretekstem do dzisiejszego spotkania naszej ro- rozmowy było pytanie od widza, który uprawia kukurydzę w monokulturze i tak naprawdę uprawiał ją przez wiele lat w metodzie orkowej, ale z wielu względów chce przejść na uprawę pasową w tym sezonie i, i też poprosił o to, żeby porozmawiać na ten temat, czy można to zrobić dosyć gładko sezon po sezonie, poznać Pana zdanie, co należy zrobić, jeżeli ktoś przechodzi z metody orkowej w uprawę pasową, czy można to zrobić od razu, czy jest potrzebne jakieś przejście na to, żeby ta gleba się przyzwyczaiła. Potraktujmy tą naszą rozmowę dzisiaj jako taki trochę instruktaż dla tych wszystkich, którzy uwierzyli Panu i innym, którzy chwalą uprawę bezorkową i, i chcą faktycznie się do niej zabrać w dobry sposób.
No, temat bardzo skomplikowany i nie taki krótki, prosty dokładnie, bo wszystko zależy od tego, jaki jest stan gleby.
I nie taki pewnie krótki, prosty.
Natomiast generalnie jak usłyszałem monokultura, to już się zacząłem nieco niepokoić, ponieważ tutaj no, są dodatkowe problemy, które i tak rolnik na pewno ma. I tu niestety w momencie, kiedy przejdzie na uprawy bezorkowe, mogą się trochę pogłębić, no to będą problemy z omacnicą i to będą, jeżeli nie daj Boże ma, problemy ze stonką.
Ja tylko dodam może tak, żeby w uzupełnieniu jest dojście do e, nawozów naturalnych, do obornika i do, do pofermentu, który będzie zastosowany też na wiosnę e, i raczej gleby lekkie. Środek Polski, wschód województwa wielkopolskiego, tak gleba klasy czwartej, piątej.
No to już nie ma, no to jeżeli jest obornik, to już nie ma dyskusji o, o strip-tillu. No bo cała powierzchnia gleby musi być i to dość intensywnie wymieszana, żeby przykryć obornik.
Mhm.
Czyli tu można powiedzmy mówić o takiej e, ewentualnie metodzie z wykorzystaniem maszyn do uprawy pasowej, e, z korzyścią wynikającą z niektórych elementów, czyli to głębokie spulchnienie w rzędzie i, i ewentualnie głębokie podanie nawozu, jeżeli będzie taka potrzeba, no bo jak pójdzie po ferment w dużej dawce, to być może nawet ten nawóz będzie tylko w takich szczątkowych ilościach potrzebny.
Mhm, czyli okej, czyli przy przejściu typową uprawę pasową na dzisiaj nie, ale załóżmy, że to jest jakiś proces, że okej, chcę, chcę wyjść z orki, czyli tak naprawdę na dzisiaj może w tym sezonie wejść w ten taki układ pomiędzy, czyli, czyli jak gdyby spulchnić glebę, tak, ale, ale nie w typowym strip, strip-tillu, no to co zrobić w kolejnych sezonach, żeby ten proces jednak uzyskać?
No można. Może. No przede wszystkim, jeżeli gleba jest w miarę dobrej kulturze, yy, czyli od P H zaczynamy, yy, strukturę trudno tu tak na, na pamięć z daleka ocenić, ale zakładając, że co roku cała słoma zostawała na polu, była wprowadzana do gleby, nie powinno być najgorzej, to wtedy wyzwaniem będzie tylko ogarnięcie ściółki. Bo tej słomy zostaje sporo i tutaj jesienią dobry mulczer byłby, czyli sieczkarnia mulczująca, dobrym rozwiązaniem, również na omacnicę. Jeżeli blisko ziemi się te ściernisko zetnie, to te omacnice jeszcze raczej nie zdążyły się schować poniżej powierzchni gruntu, a przygotuje się pole do pracy już wiosennej tego agregatu do strip-tillu. Chyba że mamy taki teren mocno pofałdowany, to wtedy lepiej by było zostawić to nieruszone do wiosny, bo większe kawałki trudniej spłyną, trudniej wydmuchać, ale również wtedy wiosną się zastanowić nad sieczkarnią mulczującą. I teraz są dwie opcje. Albo idziemy hardkorowo i wiosną po prostu wjeżdża agregat do strip-tillu i sieje kukurydzę, albo wiosną wykonuje się jeszcze dodatkową delikatną uprawkę, taką, nawet to nie jest może uprawa roli, a bardziej pielęgnacja tego mulczu, tego ścierniska, czy na przykład brona talerzowa bardzo płytko, albo jeżeli ktoś ma brona łopatkowa bardzo płytko, tylko żeby tą powierzchnię tak odświeżyć.
Żeby tak napowietrzyć tą, tą górną warstwę, czy bardziej kwestia, żeby po prostu wzruszyć i...
Bardziej wzruszyć, żeby to ściernisko trochę dostało kontaktu z glebą, też troszeczkę chwasty czasami przez zimę zaczynają kiełkować, żeby je tam troszeczkę zdenerwować.
I to jest taki, no jak gdyby podstawowy schemat, jeden albo drugi.
Mhm. A czy zgodzi się Pan z Panem Maciejem Czajkowskim, który był gościem naszego wideopodcastu, że przejście z uprawy orkowej w pasówkę wymaga trochę takiego okresu przejściowego, sezonu dwóch, trzech, żeby jednak tą glebę przyzwyczaić do tych uproszczeń, że może lepiej wejść najpierw taką uprawę trochę uproszczoną, ale nie w uprawę pasową i dopiero po jakimś czasie spróbować strip-tilla.
No wszystko zależy od tego, od czego zaczęliśmy, ale faktycznie najbezpieczniejsza droga to zacząć najpierw od uprawy takiej głębokiej, ale bezpłużnej, rok, dwa, a potem dopiero przejść na uprawę pasową, która jednak jest dużo mniej intensywna, bo głęboka uprawka przychodzi tylko co siedemdziesiąt pięć centymetrów.
Zakładając, że na przykład ten obornik, po ferment nie, ale obornik poszedłby na jesień, czy w takiej sytuacji, w takiej strategii e, jest realne, możliwe, praktycznie skuteczne wejście w pasówkę pod kukurydzę na wiosnę?
Yy, znaczy ja tutaj nie widzę możliwości odbudowy yy, pełnej ściółki. No bo po kukurydzy na ziarno to będzie późno, to będzie dość intensywnie wymieszane. No i nawet jakbyśmy się uparli, zasiali na początku listopada jakąś ozieminę, no to już tutaj no, nie wyrośnie. Natomiast to, że ja powiedziałem, że to nie będzie uprawa pasowa, to nie znaczy, że to nie będzie działać. To będzie po prostu inna technologia z wykorzystaniem agregatu do uprawy pasowej i to też może bardzo ładnie działać.
I być odpowiedzią na te wszystkie, powiedzmy, problemy orki, tak sobie powiedzmy.
No, dokładnie tak.
Mhm. A jeżeli chodzi o tak zwany system amerykański uprawy pasowej, czyli osobno uprawa w rządkach, osobno, osobno już siew, tak? Czy w warunkach polskich gleb to jest taki system, który, który jest możliwy i jest skuteczny? Pewnie w szczególności na tych glebach cięższych, które się wolniej nagrzewają, czy raczej patrząc na nasz kraj, to, to, to ten jednoprzejazdowy jest bardziej efektywny?
O, nasz kraj jest bardzo zróżnicowany. Tutaj w naszych warunkach, powiedzmy tego niżu środkowopolskiego, gdzie gleby są raczej za lekkie niż za ciężkie, to spokojnie może być jeden przejazd od razu z siewem. Natomiast jeżeli, tak jak Pan wspomniał, gleby są trochę cięższe, trochę bardziej wilgotne, albo rok jest normalny. Zeszły rok był taki, gdzie wszyscy mówią bardzo zimny kwiecień, tymczasem to był po raz pierwszy od lat normalny kwiecień, czyli chłodny, to wtedy ten przejazd na dwa razy ma sens, żeby po prostu to się trochę owiało, osuszyło, żeby siewnik nie siał w błoto, bo to, to jest główna, yy, główna sprawa, o którą walczymy, to nie tylko w kukurydzy, ale i w burakach jest ten sam, sam problem. Nie? Czyli albo czekamy trochę dłużej, a to no wiadomo z wielu powodów y, trudno, albo robimy na dwa przejazdy i wtedy to może być dzień po dniu, to może być tydzień, i, a może być od jesieni. Chociaż u nas, jak nie ma prawdziwej zimy, to te takie od jesieni są problematyczne.
No właśnie chyba takim największym, naj, najbardziej istotnym celem jest jednak to, żeby to wzruszenie i ta uprawa gleby y, też służyła temu, żeby ta gleba się ogrzała szybciej, więc pewnie to też nie może być, y, znaczy to nie może być zbyt krótki czas, bo nie powinien, jeżeli by nam na tym zależało, no ale też nie zbyt długi, no bo wtedy jeszcze nam inne czynniki wchodzą, typu woda, opady.
No tak. No u Amerykańców y, mamy inny klimat, kontynentalny. Tam całą zimę leży śnieg i potem on nagle momentalnie topnieje i już mamy termin siewu, a na polu jest zupa. I wtedy już ten od jesieni przygotowany e, taki kopczyk, bo to powinno być lekko wyniesione najlepiej wtedy, on już się od słońca nagrzewa, a ciągnik siewnikiem po tej grubej macie z, ze słomy zeszłorocznej przejedzie. U nas klimat jest nieco inny, więc no tutaj czasami faktycznie kilka godzin, ja nawet miałem takie sytuacje, kilka godzin już zmieniało zupełnie warunki na polu, takiej przerwy, więc tutaj no może to być efektywne.
Ostatnie kilka miesięcy to był taki czas, kiedy ta ilość opadów deszczu była spora i tej wody faktycznie, może nie, że było jakoś nadmiernie dużo, dużo więcej niż jakaś średnia wieloletnia, ale, ale też widzimy na wielu polach wodę, która stoi w postaci zastoisk wodnych. W ilu procentach według Pana to jest problem uprawy tych pól?
A w osiemdziesięciu.
Mhm.
Ponieważ ponad osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent naszych pól yy, to są tereny o gospodarce opadowo-wodnej. To znaczy do poziomu wody gruntowej rośliny nie są w stanie sięgnąć. Mówię o roślinach yy, polowych, no bo drzewa to inna historia. Co oznacza, że ta woda ma gdzie przesiąknąć. A trzysta milimetrów, bo tyle na przykład tu w okolicy spadło od jesieni przez całą zimę, na glebach takich powiedzmy średniej jakości, to jest wysycenie gleby wodą do mniej więcej dwóch, dwóch i pół, trzech metrów. Ale wysycenie to nie znaczy, że w pełne, tylko wysycenie do polowej pojemności. Czyli tam jeszcze jest miejsce na kolejne sto do stu dwudziestu milimetrów, czyli woda nie ma prawa wyjść na powierzchnię. Natomiast te pozostałe dwadzieścia procent to są faktyczne zaniżenia. Teraz przejeżdżałem przez Głogów, no to wiadomo, Odra się podnosi, inne dopływy i to powoduje, że ta woda po prostu jest, jest wysoko.
Mhm. Czyli w tych osiemdziesięciu procentach to jest tak naprawdę kwestia zagęszczenia gleby na pewnym poziomie głębokości, podeszwy płużnej, tak, czy jakichś innych błędów.
Dokładnie. No, zaczynając od skorupy na wierzchu, yy, albo nawet takiej niewidocznej, delikatnej, yy, zamazanej powierzchni, przez kolejny, które się tworzą w warstwie ornej, yy, podeszwę płużną i zagęszczenie podglebia niestety również aż do pięćdziesięciu do sześćdziesięciu centymetrów, bardzo często.
Mhm. Ja, ja może nie mam takiego też Takiej perspektywy na cały kraj też te przypadki, które znam, to jest no, kilkanaście przypadków z terenu, ale ci rolnicy, którzy na przykład uprawiają w systemie bezorkowym, to wśród tych moich znajomych, którzy właśnie w bezorce są, tam nikt pro-, pro-, problemu z zastoiskami wody nie ma. No, to, to chyba jest też odpowiedzią na to, że skoro możemy głęboszem pomiędzy tak uprawą bezorkową troszeczkę tą glebę nie tyle, że poprawić, ale tak naprawdę ten przesiąk czy też podciąg w głąb ulepszyć, no to to jest też rozwiązanie tych problemów.
Tu przede wszystkim technologia bezorkowa poprawia właściwości warstwy ornej. A to jest pierwszy problem i pierwsza bariera do wsiąkania wody. Więc jeżeli swobodnie wsiąka do trzydziestu centymetrów, to potem jakoś pomalutku często sobie daje radę. Problemem właśnie jest ta górna warstwa i tu najlepiej właśnie pomaga uprawa bezorkowa.
Okej. A przechodząc na temat głęboszowania, bo wiemy, że głęboszowanie to raczej to jest no, mimo wszystko okres, no, bym powiedział, późno letni i wczesnojesienny, kiedy te warunki wilgotnościowe są bardziej sprzyjające, czyli wtedy, kiedy jest bardziej sucho na polu, ale gdyby ktoś chciał dzisiaj głęboszować, to jak wielkim błędem byłoby to na takich glebach o, o dużej wilgotności gleby?
No broń Panie Boże, bo to tylko będzie zamazy-, nie, to będzie zamazywało, zwłaszcza że głębosz musi przede wszystkim iść na gleby bardziej gliniaste.
Okej, czyli po prostu nie robić. Mhm.
Nie? On będzie maział, to nie będzie pękać. Nawet jeżeli to będzie przesychało szybciej, bo będzie, to dlatego, że po głęboszu zostaje otwarta szpara, której ktoś nie zdążył na przykład od razu zasypać i po prostu wilgoć ucieka, ale ucieka w powietrze, a nie idzie w dół. Także teraz to... No chyba że to jest taki głębosz na trzydzieści pięć centymetrów i faktycznie tamtej wody nie ma.
Albo też takie gleby bardziej przesuszone, no bo też są, na przykład byłem ostatnio pod Jelenią Górą i się dziwiłem, że tamte gleby nie są już takie napite, bo spłynęło, jak gdyby też osuszyło się przez wiatr.
Bo spłynęło. Bo spłynęło. Czyli gór, <laughs> tak, górki można spróbować głęboszować, ale najpierw zobaczyć, co tam jest pod spodem. Ja dwa tygodnie temu kopałem odkrywkę, gdzie na trzydziestu centymetrach się wilgoć skończyła. To wszystko spłynęło.
Pytanie od widza, który musi zrobić orkę wiosenną na kukury-, pod kukurydzę na klasie piątej, szóstej. Kiedy ją zrobić? Jak najszybciej się da, czy tuż przed siewem?
Yy, a jaka będzie pogoda?
Zakładając, no to właśnie, szklana kula powie znam, tak?
No więc właśnie, no bo z jednej <laughs> no my tak, nie, bo z jednej strony powinien to zrobić jak najszybciej i od razu ją wyrównać, żeby przy, chociaż jeszcze przy tej w miarę chłodnej pogodzie nie przesuszać tak bardzo, ale z drugiej strony wtedy bardziej zagniecie podglebie. Z drugiej strony, jak wjedzie przed samym siewem, to podglebie już będzie nieco suchsze, ale będzie cieplej i bardziej to yy, przesuszy. Także ja myślę, że jak zrobi te wszystkie siewy wiosenne, wczesne, to niech się zaraz bierze za orkę, to będzie taki termin e,
Taki półśrodek, złoty środek, tak?
pośredni, no bo wiadomo, że po wierzchu wysycha wcześniej, więc można szybciej to uprawić i zasiać.
Mhm.
I wtedy, no i tak się pewnie najpierw będzie spieszył z siewami, no i wtedy niech orze. No na, na piątej, szóstej klasie to ryzyko, że tam pod spodem woda stoi, jest niewielkie, więc jeżeli już, no to wcześnie wiosną.
Mhm. E, też jest pytanie o tak zwany eco-plowing, <laughs> czyli po prostu płytką orkę. E, to fajnie Pan mm, też mówił na jesień, że tak naprawdę my, my mamy tendencję w ostatnich latach do tego, żeby ta orka była zbyt głęboka. Więc zakładam, że gdyby Pana zdanie na temat eco-plowingu, czyli po prostu płytkiej orki, jest raczej pozytywne. Tam, gdzie ta orka już musi być wykonana oczywiście, tak.
Jeżeli już musi być a, i nie ma potrzeby głębszego spulchniania, no to jeżeli już, to orka w miarę płytka.
Mhm.
Oczywiście.
To jako taka, może nie ostateczność, tak, ale w tym rozumieniu takim, że no, jak już to...
No, no czasami się zdarza, że no na wiosnę z jakiegoś powodu trzeba takie zabiegi wykonać. Jeżeli już nie możemy tego uniknąć, no to wtedy no jak najpłycej.
Panie profesorze, takie pytanie na sam koniec trochę, które, które może nie będzie do końca aktualne na teraz, bo, bo, bo to było też pytanie pod jednym z odcinków jesiennych, ale e, pytanie, które jest, myślę, że co do zasady istotne, bo widz pyta o to, czy, czy ściernisko po uprawie przedplonowej przed kukurydzą, to uprawianej na takiej glebie klasy czwartej, piątej, ale raczej na wilgotnym stanowisku, powinno zostać do wiosny, czy należałoby je zlikwidować na jesień? Pan kilkakrotnie odpowiedział już na to pytanie przy okazji innych pytań, ale fajnie by było, żeby to tak może jeszcze bardziej podkreślić, no, jaką rolę to ściernisko pełni i dlaczego chronimy tą glebę, nie?
Dobra, jakie, jakie to ściernisko ma, miało być?
Eee, po czym? To nie wiem, bo nie mam napisane po, po czym.
Nie wie pan.
Mhm.
Zakładamy, że takie ściernisko typowo zboże okolice, no to yy, ściernisko powinno zniknąć z pola zaraz po żniwach i być zastąpione międzyplonem. Jeżeli natomiast już zostało do zimy, eh, no to tam już się chyba nic więcej złego nie wydarzy, co, co się wydarzyło. Czyli już mu się te wszystkie wirusy, mączniaki i cała reszta namnożyły, fuzarioza też. W tym momencie no, zostawić do wiosny. Pod warunkiem, że wiosną znowu nie będzie kombinował z głęboką orką. Bo jednak ta ochrona przez zimę jest no, coraz bardziej krytyczna. Ten rok to bardzo mocno y, pokazał. Natomiast no, jeżeli sobie inaczej nie poradzi i wie, że wiosną nie da rady z tym ścierniskiem, no to musi je już szarpnąć w jakimś stopniu jesienią, bo tam pewnie samosiewów będzie dużo poprzerastane, czy to będzie rzepak, czy to będzie zbożowe. I wiosną, nie mając do, bardzo dobrego sprzętu, no to niestety będzie ciężka orka.
Wspomniał Pan o międzyplonach i teraz tak czytając różne komentarze i fora, E, trochę prześmiewczo, ale jednak wiele osób mówi, że no, ta, ta zima to była idealna dla, dla międzyplonów, <laughs> patrząc na to, ile tej wody było i jak te pola wyglądają.
I też był ładny mróz, że nam wymarzły w porę.
Dokładnie, jest też to ułatwi trochę też tą likwidację teraz. E, I i tą, tą, tą pracę one wykonały, bo faktycznie no, patrząc pod kątem i ilości wody i warunków, też dosyć często były silne wiatry, no to to wszystko sprzyjało temu, żeby ta ochrona gleby występowała, prawda? Myśli pan, że taki sezon może przekonać tych, którzy nie są przekonani, że międzyplony są istotne, czy raczej trzeba szukać głębiej?
Niektórych, niektórych. To jest zawsze taka robota na pokolenia, bo y, większość ludzi to są tacy średniacy. To tak samo jest z wyborami. Tak nie do końca wiedzą, na kogo głosować. Są zdecydowani zwolennicy jednego końca, czyli na przykład, żeby siać międzyplony, i zdecydowani przeciwnicy. Zwolenników przekonywać nie trzeba, na przeciwników szkoda czasu. Natomiast pracujemy głównie na tych osobach takich właśnie nie do końca zdecydowanych i tu mam nadzieję, że się parę procent znowu przekona, że to, to ma sens.
Tutaj abym tak też chciał podkreślić tą taką najważniejszą rzecz, która też w naszym odcinku z zeszłego roku wybrzmiała, że jak już te międzyplony są, to też się wysiewajmy kilka gatunków w jedne, bo cały czas ludzie utożsamiają czasami to z taką, nie wiem, z gorczycą albo z bardzo prostymi międzyplonami, a po nazwiskach, dobra, okej.
Z gorczycą. Tak jest. Mu, nie, mówmy po nazwiskach. Gorczyca. Tak jest.
Okay. <laughs> Faktycznie ona stanowi duży problem.
<laughs> Tak jest. Nie.
Jak gdyby też mieszanki, żeby, żeby, żeby też dopasować mieszankę trochę do pola, do stanowiska, bo jeżeli wiemy, że mamy problem, dokładnie.
Jest jej za dużo. Do terminu siewu. Dokładnie tak.
Więc te wszystkie czynniki, o których mówiliśmy, pewnie też będziemy powtarzać, bo, bo te tematy w ogóle wiedza no, jest taka, że utrwalana dopiero nam zostaje w głowie na dłużej. Panie profesorze, ostatnie pytanie, czy też prośba od widzów. Uda się pokazać ten niepomalowany agregat do strip-tilla w przyszłości? Bo bardzo chcą zobaczyć ten z...
Ale w, dale, w dalekiej przyszłości.
w dalekiej?
Jak będzie pomalowany.
Okej, czyli przed pomalowaniem nie ma szansy.
Nie, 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 nie. Tajemnica firmy, ochrona danych i co by tam jeszcze, nie?
Okej. Okej, no dobra, bo, bo tutaj dużo pytań na ten temat też było.
Ale to od razu mówię, no to nie jest maszyna do pracy w polu. To jest maszyna do pracy w poletkach.
W poletkach doświadczalnych.
Więc ona i tak będzie dziwnie wyglądać.
Mhm. No tam bardziej chyba chodzi o takie, to, gdzie te wszystkie komponenty są, jakie, jakie one są i tak dalej, więc pewnie o skalowość, nie?
Aha.
Że wiadomo, że to będzie inna skala, ale żeby zobaczyć.
No, no to ewentualnie możemy elementy robocze odkręcić od ramki.
<laughs> Okej.
<laughs> O, to tak możemy <laughs> pooglądać.
Dobrze, to zobaczymy. Też mam dużą ochotę na to, żebyśmy sobie porozmawiali o uprawie pod buraki i pod ziemniaki. Następnym razem mam nadzieję, że uda się jakoś też spotkać, jak znajdziemy czas. Pan przede wszystkim też, bo jest pan osobą też rozchwytywaną często.
A pod buraki i ziemniaki już trzeba zacząć robić.
No to niedługo trzeba coś nagrać.
Tak, no jadąc dzisiaj na pole widziałem, wy pewnie też, że już niektórzy rolnicy yy, no pierwszą uprawkę wiosenną robią. Tam, gdzie się da, po górkach, gdzie jest trochę właśnie lżejsza ziemia i tu trzeba będzie złapać ten moment.
No, po, pogoda trochę też. Mhm. Jak bardzo pan też martwi się o to, że mimo, że mieliśmy bardzo mokrą zimę, to możemy mieć znowu problem z brakiem wody za dwa trzy miesiące? Takie trochę głupie pytanie, ale
Yy, nie, ja się bardzo martwię, bo susza będzie. Nie wiem tylko kiedy.
I obawiam się, że tam, gdzie było najwięcej wody, tam susza najbardziej napsoci.
Okej. Jeżeli macie pytania do pana profesora, to piszcie proszę pod tym filmem. Ja jak zwykle gdzieś tam później to zbiorę i mam nadzieję, że uda mi się porwać pana, pana Tomasza jeszcze gdzieś na pole w najbliższym czasie i też po, po, popowiadać na pewne rzeczy. Więc zachęcamy Was do tego. Napiszcie też, jak gdyby, jak Wy uprawiacie kukurydzę, czy, czy w systemie pasowym, orkowym, mieszanym, czy, czy macie jakieś swoje własne przemyślenia na, na ten temat. I tutaj też może jakieś ciekawostki będą, z którymi się z panem podzielę. Pan ma tą taką też fajną cechę, że potrafi dobrze ocenić pewne działania i to w taki sposób ciekawy, więc mam nadzieję, że uda się to przekazać dalej.
O, no.
Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.